Witam wszystkich, dzień dobry. Zanim przystąpię do mojego odczytu, ponieważ ja też będę czytał swój referat, chciałbym dać trzy krótkie disclaimery. Pierwszy jest taki, że zwalczam wciąż resztki przeziębienia, w związku z czym z góry przepraszam, jeżeli będę brzmiał dość nosowo albo będę musiał raz na jakiś czas kasznąć. Drugi jest taki, że planowałem wstępnie to wystąpienie jako pewną formę działania performatywnego albo czegoś, co w jakiś sposób zaangażuje również was. Natomiast się rozchorowałem i nie zdążyłem tego rozplanować ani tego wyegzekwować. Resztką tego pomysłu jest coś, co chciałbym wam zaproponować, to znaczy rozdam wam teraz coś, co można uznać za tekstualne zilustrowanie tego, co będę przedstawiał w swoim wywodzie. Jest to forma zbudowania alternatywnego, równoległego kanału komunikacyjnego między mną a wami. Rozdam po jednej kartce, nie więcej. One są w dowolnej kolejności, to jest nielinearne, więc... I proszę je sobie przekazywać nawzajem. Tak, prosiłbym o podzielenie. I tutaj rozdam mniej więcej po połowie. I ostatni disclaimer, który ma związek z pierwszym. W związku z moim stanem zdrowotnym niestety będę się po moim wystąpieniu ewakuował z instytutu, więc nie zostanę niestety na rozmowie popanelowej, więc jeżeli ktoś koniecznie będzie chciał się ze mną skomunikować, żeby zadać pytanie, skomentować lub ze mną popolemizować, to zapraszam do kontaktu internetowego. Nie trudno jest mnie znaleźć w internecie. I dobrze, zaczynam. Zacznę od przeczytania moich trzech mott. Praca umysłowa to także taniec. Ścieżka danej myśli jest choreografią i wytwarza taniec. Alice Chauchat. Pisanie się zdarza. Filip Matwiejczuk. I ostatnie. Zachwyty, zachwyty, ale dajcie to do przeczytania na przykład absolwentowi liceum z niedużej miejscowości na prowincji. Powie, że napisał to ktoś na odlocie. Zanonimizowany użytkownik Facebooka komentujący jeden z moich tekstów.
Podejście pierwsze. Dla innego pisania jako autoetnograficzny zapis procesu myślowego, który doprowadził mnie do miejsca, w którym się obecnie znajduję. Nuda, znużenie, frustracja, bezsilność, bezpłodność. Zacząłem eksperymentować i poszukiwać alternatywnych metod pracy oraz wyrazu w krytycznym pisaniu, ponieważ każdy z powyższych stanów spychał mnie w stronę Rubikonu, na którego drugim brzegu rozpościerał się widok przebranżowienia. Słowem, przeczuwałem wypalenie zaledwie 2 lata po debiucie. Być może to przede wszystkim kwestia temperamentu, lecz dobijało mnie uporczywe zmęczenie. Zarówno regularna lektura krytyki, jak i zasiadanie do tworzenia własnych tekstów zaczęły wiązać się z nieprzezwyciężalnym poczuciem redundancji, ciągłego konsumowania oraz produkowania tych samych zestawów sprawdzonych klisz, rozwiązań i tropów. Oczywiście z poprawką na charakterystyczne style niektórych czytanych przeze mnie osób, lecz wciąż służące do spełniania nadrzędnego zadania opisywania spektakli, rozrysowywania kontekstów interpretacyjnych i, na szczęście raczej nieczęsto, wyrokowania co do jakości recenzowanych projektów. Z tego właśnie nasionka zasadzonego w toksycznym gruncie wykiełkował impuls, który doprowadził do przesilenia i próby wyegzekwowania czegoś, co bardzo długo pozostawało w rezerwacie przemyśleń i nieśmiałych napomknięć podczas rozmów przy kawie – innowacji. Początkowo potrzeba nowości była więc wyłącznie pragmatyczna, reparacyjna i osobista. Miała na celu ponowne wzbudzenie radości z pisania i ekscytacji z publikacji. Z czasem jednak zacząłem dostrzegać, że w intuicyjnie praktykowanym przeze mnie szukaniu alternatywnych metod pisania czai się merytoryczny potencjał. Frustracja wcześniej zasilana blokadami przy pisaniu zaczęła wędrować i w pełni znalazła ujście przy lekturze tekstów innych osób. Skoro ja mogę sobie pozwolić na przemyślenie tego, co robię, czemu pozostali tego nie robią? Czemu wszyscy zaczynają teksty od opisu scenografii, sprawozdania z zawiązania akcji, czy mniej lub bardziej związanego ze spektaklem kontekstu, tylko po to, żeby zaraz wrócić do opisywania spektaklu? Czemu czuję się, jakbym raz po raz czytał tekst tej samej osoby lub tekst wygenerowany przez sztuczną inteligencję, którą nakarmiono wszystkimi opublikowanymi do tej pory w dwutygodniku recenzjami? Odpowiedź okazała się prosta. Nie każdego stać na porażkę. Mówię o porażce rozumianej przez pryzmat neoliberalnej logiki produktywności, gdzie porażka równa się chwilowemu lub permanentnemu wyrugowaniu z trybów produkcji, a co za tym idzie reprodukcji, a jeszcze dalej życia. Jeżeli przegrałaś, najwyraźniej nie zasługiwałaś na wygraną. Odpowiedź ta może się wydawać nie tyle prosta, co oczywista, lecz dostrzeganie swoich przywilejów, które na przestrzeni lat stają się transparentne i znaturalizowane, nie bywa łatwe. Zacząłem zastanawiać się nad tym, jaka relacja łączy kapitał z estetyką, w jaki sposób jest ona determinowana przez bycie mieloną w bezlitosnej maszynie produkcji treści i czy istnieje przestrzeń, pęknięcie, szczelina, gdzie mogłaby posłużyć jako kij wpakowany w szprychy pędzącej nadprodukcji.
Jest to również pytanie o związek estetyki z metodologią i metodologii z politycznością. Czy przyjęcie danej metody pracy twórczej ma w sobie potencjał protestacyjny lub emancypacyjny? Czy przyjęcie danej metody pracy twórczej wymaga wpierw zaaplikowania systemowych zmian, które rozłożą pod przegranymi siatkę bezpieczeństwa, czy jeszcze lepiej, sprowokują przewartościowanie logiki sukcesu i sprawią, że porażka stanie się czymś, czego można się spodziewać, ale czego nie trzeba się bać? Poświęcam porażce tyle miejsca, ponieważ jest ona immanentnie wpisana w logikę eksperymentu. W jego kontekście nie jest ona równoznaczna z totalną, mierzalną katastrofą, lecz może stać się zasobem wiedzy wyprodukowanej, rozdystrybuowanej i, w nawiasie nie, zastosowanej w procesie pracy. Może stać się repertuarem praktyk i sposobów myślenia, które niekoniecznie muszą znaleźć konstruktywne zastosowanie w finalnym produkcie każdego eksperymentu. Więcej, sam eksperyment nie musi skutkować powstaniem artefaktu, który wraz z zamknięciem procesu zyskuje autonomię od swoich twórczyń. Można by ten tok myślenia sprowadzić do wyciągania wniosków z porażek, lecz byłoby to zbytnie uproszczenie. Sęk tkwi w gruntownym, antykapitalistycznym przedefiniowaniu porażki, w dostrzeżeniu jej wiedzotwórczej, postępowej i kontestacyjnej mocy. Jednak, jak już wspomniałem, na porażkę nie każdy może sobie pozwolić, szczególnie jeżeli miałaby ona zaważyć na miesięcznym bilansie konta bankowego. Dlatego zanim przejdę do części tekstu poświęconej projektowi, jak wskazuje tytuł referatu innego pisania, zahaczę o uwarunkowania rynkowe, które z jednej strony owo pisanie utrudniają, lecz z drugiej strony mogą stać się przedmiotem jego krytyki i celem formułowanych na jego kanwie strategii oporu. Podejście drugie. Dla innego pisania jako produkt prekaryjnego rynku pracy w kulturze zakonserwowany w murach akademii. Warunki pracownicze osób piszących krytykę można eufemistycznie określić freelancerskimi, a dosadnie prekaryjnymi. Kryzys gospodarczy roku 2008 doprowadził do likwidacji etatów w wielu czasopismach, co z kolei można uznać za katalizator obecnie panującej logiki zatrudnieniowej, przynajmniej w skali pism branżowych, takich jak Dialog, Czas Kultury czy Dwutygodnik. Według niej osoby autorskie domyślnie krążą pomiędzy pismami jak wolne elektrony, zazwyczaj osiągające stabilność finansową przez zatrudnienie na etat w instytucjach kultury, czy, co znamienne dla posiadanych przez nie kompetencji, na akademii. Jak pisze Marcelina Obarska, pracujemy bez umów, wierzymy na słowo, często nie znamy swoich stawek przed rozpoczęciem wykonywania zlecenia lub dzieła. Często czekamy długo na przelew, z ćmiącym poczuciem zażenowania dopytujemy o swoje pieniądze. Piszę tekst o prawach reprodukcyjnych, nie wiedząc, ile za niego dostanę. Hito Steyerl opisuje freelancera, obok najemnika, jako figurę charakterystyczną dla późnokapitalistycznych procesów rozpraszania i rozdrabniania produkcji. Pracownika funkcjonującego w porządku postnarodowym i postdemokratycznym, uwolnionego od relacji solidarności z jednym i tym samym pracodawcą. Ta swoista samowystarczalność w zakresie zatrudnienia oraz praca w sektorze kreatywnym, siłą rzeczy wymagająca uaktywnienia szeroko rozumianej podmiotowości krytyczki w procesie produkcji, czynią ją sztandarowym przykładem postfordowskiego wyrobnictwa i narażają na zwiększone niebezpieczeństwo samoregulacyjnego autowyzysku.
Postfordyzm jako model produkcji zakłada między innymi usieciowienie osiągnięte dzięki rozwojowi technologicznemu, drastyczne zwiększenie istotności pracy niematerialnej, tutaj szybkie wtrącenie, które to pojęcie wywodzące się z myśli postoperaistycznej zdaje się odwracać uwagę od wciąż kluczowej dla płynnego funkcjonowania systemu niewidzialnej pracy materialnej, koniec wtrącenia, rozmycie granicy między produkcją a reprodukcją, czy, jak już zasygnalizowałem wcześniej, włączenie podmiotowości pracowniczki w zakres jej zawodowych kompetencji i obowiązków, czyli inwestowanie przez pracodawców w tak zwany kapitał ludzki. Kluczową rolę w wytwarzaniu wartości odgrywa tutaj produkcja i cyrkulacja informacji, która staje się centralnym tworzywem i źródłem zysku w ramach reżimu akumulacji kapitalizmu kognitywnego, czyli, cytat z Mikołaja Ratajczaka, systemu podziału wytwarzanej wartości na płace, inwestycje, oszczędności, system ubezpieczeń społecznych w gospodarce opartej na wytwarzaniu produktywnej wiedzy. Na przecięciu obietnicy stałego i dynamicznego rozwoju gospodarki, złożonej pod koniec XX wieku przez heroldów kapitalizmu kognitywnego z Silicon Valley i szerzej rozumianego kapitalistycznego mitu nieustannej ekspansji rynku jako warunku wzrostu jakości życia w neoliberalnych państwach narodowych, znajduje się paradygmat nadprodukcji. Może być ona rozumiana nie tylko jako tryb produkcji skutkujący nadwyżką niezdatnych do konsumpcji dóbr, ale również jako system autoregulacji podmiotów pracujących, formatujący ich postrzeganie, praktykowanie i doświadczenie zarówno czasu produkcji, jak i kolonizowanego przez swój rewers czasu reprodukcji. Jak pisze Weronika Parfianowicz, nadprodukcja jest wynikiem przeniknięcia mechanizmów rynkowych do wszystkich obszarów naszego życia, pól twórczości, instytucji, w których pracujemy. Jest elementem systemu żerującego na naszej aktywności, bo to przede wszystkim ta ruchliwość, a nie treść i sensy generuje zyski. Kiedy się zatrzymamy, zmęczymy, staniemy z boku, stajemy się dla systemu zbędni. Marcelina Obarska zauważa, co prawda w kontekście sztuk performatywnych, że termin nadprodukcja implikuje powstawanie dóbr skazanych na zmarnowanie przez niemożliwość ich konsumpcji. Rozpoznanie to w dość przewrotny sposób prowadzi z powrotem, tym razem już w kontekście pisania tekstów, do uwarunkowań i specyfiki produkcji postfordowskiej. Teksty krytyczne, przynajmniej te publikowane w internecie, również nie idą na zmarnowanie, gdy powstanie ich za dużo, lecz konsekwentnie, nawet jeżeli nie są czytane, wypełniają sieć, nie będąc poddawanymi utylizacji. Jak wskazuje Maurizio Lazzarato, dobra powstające w wyniku produkcji postfordowskiej nie znajdują swego kresu w konsumpcji, lecz pozostają w ruchu, będąc udostępnianymi i lub współtworzonymi przez konsumentów. Nawet jeśli ilość tekstów przekracza możliwości percepcyjne osób czytających, taśma produkcyjna wciąż nie zwalnia. Co również istotne, nadprodukcja w sektorze kultury ma, jak argumentuje Parfianowicz, charakter dobrowolny i wiąże się z silnym utożsamieniem z działaniami, które podejmujemy. Osobisty związek z podejmowanym działaniem wynika również z gęstych sieci powiązań towarzyskich. Żeby znów przywołać Parfianowicz. Przyjmujemy zaproszenia do nich, czyli zbiorowych projektów, działań, wydarzeń, bo lubimy ludzi, którzy nas zapraszają, bo to nasi przyjaciele i chcemy ich wesprzeć swoją pracą, bo te zaproszenia mile rozpieszczają nasze ego, bo cierpimy na syndrom FOMO lub jego środkową europejską odmianę pod hasłem życie jest gdzie indziej, bo boimy się, że już nigdy nie dostaniemy żadnego zaproszenia.
I choć podobnie jak Obarska, Parfianowicz niekoniecznie odnosi się tutaj do produkcji tekstów, to jest ona procesem, który rządzi się podobnymi prawami, szczególnie w kontekście wyjątkowo narażonych na prekaryzację osób debiutujących lub rozpoczynających pracę krytyczną, zmuszonych do wyszukiwania i przyjmowania zleceń przez wzgląd na sprzężenie rozpoznawalności i prestiżu z prospektami zatrudnienia. W tym świetle tożsamość zawodowa krytyczki jawi się jako status osiągany w wyniku procesualnego, akumulacyjnego zdobywania pozycji. Oczywiście można uznać, że ostateczną instancją jest tutaj intencjonalność i samoświadomość, czyli zrównać tożsamość z performatywną autoidentyfikacją, gdzie nazwanie się krytyczką czyni daną osobę krytyczką. Ten trop nie uwzględnia jednak uwikłania w struktury środowiskowej władzy, hierarchię i postrzeganie czy wręcz interpelację przez osoby w pozycji autorytetu oraz instytucje. W dobie rozproszenia kompetencji i niestabilności zatrudnienia ciężko nie zadawać sobie następujących pytań przy okazji wchodzenia na rynek. Ile publikacji czyni mnie krytykiem? Czy powinienem pojawiać się na spędach towarzyskich, żeby zwiększać szanse bycia zaangażowanym do projektu lub otrzymania zamówienia? Jeżeli tak, to z kim powinienem nawiązać kontakt, żeby dostać zamówienie lub być poleconym? Kluczową kompetencją okazuje się więc umiejętne rozporządzanie kapitałem społecznym, co często zależne jest od usposobienia danej krytyczki. W związku z tym zmienną w potencjale zatrudnienia staje się technicznie pozazawodowy zasób towarzyskości, sieciowania i zwiększania swojej widoczności, chociażby poprzez aktywność w mediach społecznościowych, które służą nie tylko do nawiązywania znajomości, ale również do tworzenia metatekstualnych konstelacji, dyskusji, promocji czy składania zamówień. Istotną funkcję we wprowadzaniu na rynek krytyczny pełni akademia, która konserwuje hierarchie środowiskowe, szczególnie jeżeli ma się szczęście i uczęszcza na zajęcia do osoby pracującej na etacie redaktorskim w branżowym piśmie. <clears throat> System uczelniany jest więc zarówno rezerwuarem odświeżających perspektyw metodologicznych i merytorycznych oraz częstym zabezpieczeniem zawodowym dla osób piszących krytykę, jak i machiną konsekwentnego namaszczania dobrze prosperujących, młodych i prominentnych osób autorskich, wyposażającą je w odpowiednią dawkę kapitału społecznego na starcie kariery. I choć Igor Kierkosz, argumentując w swoim eseju poświęconym m.in. wchodzeniu na rynek krytyczny, argumentuje w swoim eseju, że studia, w jego przypadku polonistyczne, nie przygotowują do tej konkretnej aktywności zawodowej, to do pewnego stopnia, szczególnie prowadzone na uczelniach w poszczególnych miastach, ułatwiają dostęp do środowiska, które krytyk określa wymownie lunaparkiem. Podejście trzecie, dla innego pisania jako projekt innego pisania. Potencjalną strategią oporu wobec totalizującej logiki nadprodukcji, prekaryjności i nieustającej ekspansji jest sformułowany w rozmowie Sojusz Redakcji Recenzentów postulat działania kolektywnego i wywierania presji na wydawców pism branżowych poprzez strajk. Przerwanie pracy, a tym samym zahamowanie trybów produkcji miałoby, po wielu latach środowiskowych debat i dyskusji, doprowadzić do upodmiotowienia krytyczek jako grupy zawodowej i wywalczenia upragnionych podwyżek honorariów, pokrywania kosztów podróży i noclegów oraz szeroko rozumianego poprawienia warunków pracy.
Jednak w kontekście chwiejnej tożsamości zawodowej, a przede wszystkim ryzyka utraty znaczącej części dochodów, wstrzymanie pracy jest rozwiązaniem groźnym w perspektywie doraźnej. Jest to podstawowy paradoks przywileju. Odmowa produkcji na rynku prekariuszy musi wiązać się z istnieniem zabezpieczenia, czyli właśnie przywilejem. Ponadto należy zwrócić uwagę na potrzebę kompleksowego rozumienia kapitału, o który toczy się rozgrywka. Kapitału nie tylko pieniężnego czy społecznego, ale i kulturowego. W ponowoczesnym kapitalizmie tożsamość klasowa nie jest uwarunkowana jedynie stosunkiem do środków produkcji czy zdolnością konsumencką, ale również magmą etosu, kompetencji, zaplecza instytucjonalnego, konfiguracji znajomości czy stopnia usieciowienia. Samoświadomość krytyczek, poprzedzająca działanie polityczne, powinna więc być budowana na fundamencie przecinających się rozpoznań dotyczących własnego wyzysku, jak i uprzywilejowania oraz zachodzących między nimi napięć. Rozchodzi się więc o usytuowanie, zmapowanie własnej perspektywy, uprzedzeń, kompetencji, potencjału i sprawczości, które nie byłoby gestem całkowicie samozwrotnym, lecz służącym budowaniu intersubiektywnej konstelacji perspektyw o politycznej mocy. Jest to praca, która może dokonać się zarówno na poziomie systemowym, jak i tekstowym, poprzez zwrócenie wzroku siedzącej na widowni krytyczki na własną pozycję, na przykład swój klasowy background, umiejscowienie w strukturach władzy, uwarunkowania procesu pisania tekstów, współmierność wynagrodzenia do wykonywanej pracy, afekty towarzyszące oglądaniu spektakli, intersekcjonalne tropy tożsamościowe, czy w końcu środki, z których korzysta pisząc. Zważywszy na opisane powyżej uwarunkowania rynkowo-środowiskowe krytyki sztuk performatywnych, projektowanie rozwiązań alternatywnych względem gatunkowo sztywnej, konwencjonalnej i, jak pisze Piotr Morawski, anachronicznej recenzji jest wielopłaszczyznowe. Można je traktować w perspektywie jednostkowego działania kontestacyjnego jako możliwe narzędzie metakrytyczne i krytyczne wobec mechanizmów produkcji treści, jak i spekulacje. Możliwy utopijny model odzyskania czy rozszczelnienia kategorii krytyczności, który stałby się osiągalny w szerszej skali wraz z poprawą warunków pracy krytyczek. Perspektywa pierwsza, podobnie jak wstrzymanie pracy, wiąże się z ryzykiem, odrzuceniem tekstu niespełniającego gatunkowych wymogów, wydłużeniem czasu pracy redakcyjnej czy, uwzględniając praktykę, którą roboczo nazywam pisaniem z czasem, odsunięciem w czasie otrzymania honorarium przez wydłużenie procesu przygotowywania tekstu. W związku z tym czuję się zobowiązany zaznaczyć, że teksty mojego autorstwa, czyli Widok z drogi w dół, Poblask kabały i Możesz to przeczytać, możesz też się ruszyć, somatyczny quasi-score, kolejno publikowane w Dialogu Puzyny, Dialogu przed jego przejęciem i w Czasie Kultury, które określiłbym intuicyjnym egzekwowaniem stylistycznego i metodologicznego oporu oraz poszukiwania, są wypadkową względnej stabilności finansowej, dostępności czasu oraz życzliwości osób redaktorskich Piotra Morawskiego, Zuzanny Berendt i Piotra Dobrowolskiego, z którymi nad nimi pracowałem. To dzięki tym czynnikom mogłem sobie pozwolić na wypróbowanie szeregu środków zaczerpniętych z eksperymentalnej memuarystyki, współczesnej dramaturgii i poezji, skorów choreograficznych i nowej humanistyki w celu stłumienia wypalenia, ale również przemycenia konwencji przez granice gatunków.
Jednocześnie w związku z tematem poniższego referatu czuję się zobowiązany do metakrytycznego stematyzowania jego konstrukcji oraz zaaplikowania stosowanych przeze mnie w pisaniu krytycznym narzędzi w części, która w pierwotnym założeniu miała być koherentnym i linearnym wyłożeniem akademicko nobilitowanych uzasadnień dla postulowanych przeze mnie praktyk. Doszedłem jednak do wniosku, że zadałoby to kłam temu, o czym ta część jest. O komunikacji, wytwarzaniu wiedzy na nieoczywiste sposoby i metodzie pisania, która podważa zastane struktury i wymogi. O co więc chodzi? Chodzi o pisanie impulsywnymi odejściami i spontanicznymi powrotami. O pisanie czułe, pisanie reparacyjne, pisanie opiekuńcze, lecz nieprotekcjonalne. O rozciąganie semantyki, elastyczne znaczenia, poranny stretching słowotwórczy. O pisanie niemasturbacyjne, niefallocentryczne, niemocne i nietwarde. O pisanie metakrytyczne samo przez się. O przemyt, szmuglowanie, przemykanie i skradanie się. O język wirujący, język tańczący, robiący salta, skaczący na główkę z jednoczesnym koziołkowaniem. O schowanie się w torbie z zabawkami i niewyściubianie z niej nosa. O złamanie włóczni, zatkanie lufy, sflaczenie penisa, krach na giełdzie i rozbiórkę wież. O język krnąbrny, język niepokorny, nieposłuszny, wymykający się spod kontroli. O pisanie ciałem, pisanie rękoma, oczami, zębami, uszami, nosem, wątrobą, płucami, śledzioną i gruczołami. O pisanie rozproszone, pisanie kolektywne, wspólnotowe, ale specyficzne. O język niepoważny, gotowy do zabawy i głupi. O pewność siebie, żeby nie musieć jej sobie rekompensować, pisząc okrutne tyrady na temat spektakli. O wirusowanie, zarażanie, transmisję i współdzielenie. O pisanie w procesie, pisanie nieproduktywne, przeciągłe, znudzone, leniwe i prokrastynujące. O meandrowanie, slalomowanie, wymykanie się terminom i spanie za kotarą. O pisanie performatywne, pisanie aktywne, bierne, zafiksowane i wyluzowane. O niepisanie o spektaklu, o pisanie ze spektaklem, w spektaklu, na spektaklu i pod spektaklem. O karmienie się stylami, tankowanie stylami, napajanie stylami. O pisanie afektem, pisanie skojarzeniem, niewiedzący freestyle wyobraźni i pisanie refrenem. O pisanie na miarę poszatkowanych map i pączkujących miast. O pisanie w poprzek tras migracji technokapitału. O język harcujący, język swobodny, gumowaty, elastyczny i fluktuujący. O niepisanie w niedoczasie, o pisanie z czasem. O pisanie słabe, pisanie niepewne, narażone i podziurawione. O pisanie o pisaniu, opisaniu i opisaniu. O pisanie na granicach, pisanie w kanionach, na bagnach i w szczelinach. O pisanie na przekór, pisanie w kontrze, solidarnościowe i współtwórcze. O pisanie montażem, pisanie migawką, fragmentem i przebłyskiem. O pisanie feministyczne, pisanie komunistyczne, queerowe i sojusznicze. O pisanie gotowe na porażkę i przyjmujące ją z otwartymi ramionami. O pisanie pod prąd na jednokierunkowej, pisanie hamujące ruch i zatrzymujące wzrok. O niepisanie. O pisanie tekstów, które możesz wydrukować i układać nimi domino.
Opisanie na otwartym sercu, opisanie w związkach, opisanie z klasą, o nieroszczenie sobie prawa do syntezy, opisanie o niczym i opisanie o wszystkim, o niekonsekwencje, niewiedzę, pokorę i głód, opisanie eseju poezją i pisanie poezji esejem, opisanie eseju tańcem, o eseju tańczenie i tańczenie esejem, o niepisanie jak stary dziad i w końcu opisanie, które nie jest nudne. Dziękuję.